Siemano, siemano widzowie, witam was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku z gry Steal a Brainrot. A w dzisiejszym odcinku spędzimy sobie jedną godzinę na trybie tsunami. I zdobędziemy oczywiście jak najlepsze sekrety, a więc ty, mój drogi widzu, bez względnego przedłużania, strzel teraz koniecznie tutaj łapkę i suba. Oraz polubij ten film i zapraszam cię do, do oglądania. Dobra, więc ja już sobie tam troszeczkę pogrywałem w ten tryb tsunami. Mam już speeda dwieście, a więc dobra, pobiegniemy sobie. Dobrze, że mamy V I P-a kupionego. No i to wiecie. Ogólnie mam dywan i widziałem takiego mita, że możecie sobie przelecieć dywanem nad falami. Tak, to jest prawda. I dobra, tam w oddali widać już pierwsze sekrety. To jest Karker Karkurkur. I oczywiście wszystkie sekrety, które dzisiaj zdobędę, oczywiście włożę do fuse maszyny i zobaczymy, co nam z niej poleci ogólnie. Ogólnie wam tego nie dograłem, ale fala mnie złapała. I nie, i nie wziąłem po prostu tam tego karker karkurkura, więc dobra, biegnę po niego. Dobra, on tutaj jest, a więc biorę go. Minus jest taki, że długie jest takie podnoszenie, że no nie ma to sensu po prostu. I oczywiście wkładamy go do maszyny. Dobra, pierwszy brainrot w maszynie, mamy osiem procent na Chill Papi. Nie jest za dobrze, ale może być, może być. I przy okazji, jak tutaj sobie rozmawiamy, to dziękuję wam za czterysta subskrypcji B T W. I dobra, tutaj mamy teraz czelkeki i lawakę. I teraz wam pokażę tego, no, co tu jest niepotrzebne. Oto, że przytrzymujemy tak długo tego brainrota. Nie jest to tak jak w prawdziwym tsunami for brainrot, tylko tutaj to tak długo jest po prostu. Ale ogólnie, tak jak na początku powiedziałem, jest to metoda z dywanem, ale ogólnie nie używam tego, bo są bugi, a raz nie. Wystrzeliwuje was po prostu w kosmos, jak, używy, jak użyjecie tego dywanu. Dobra, no i tutaj od razu z brzegu mamy tego czakeki, ale czekajcie, bo tutaj idzie złota fala. I ogólnie zapomniałem wam powiedzieć, że Armin na ostatnio tutaj zrespi strawberry falę, która wszystkim brainrotom dała efekt strawberry, a jeżeli się mylę, to możecie mnie poprawić w komentarzu. I oczywiście też idzie do maszynki. I czy procenty nam się zmieniły? Nie, nie zmieniły się procenty. Dalej, dalej, dalej. Ja tak siedzę i przypomniało mi się, że muszę włączyć licznik, żebyście widzieli, ile mi jeszcze zostało do końca czasu. Abym jeszcze przesiedział tutaj na tym tsunami, a więc zostało nam dokładnie czterdzieści pięć minut. Dobra, ja już biegnę i biegnę, a tu fala mnie goni, kurde, no i mnie wzięła, nie? I ogólnie, pewnie się pytacie, Zbizu, jaką ty polecasz wersję tego tsunami? Czy tę Steal a Brainrotową, czy oryginalną? Ogólnie or-, oryginalną gra mi się troszeczkę lepiej, ponieważ V I P nie jest, no, miejsce dla V I P-ów nie jest takie szerokie jak tutaj. Jest takie w sam raz, no ale tutaj jest takie wielkie. W sumie nie wiem, czy to na plus wyjdzie, czy na minus. Ale no, Możecie napisać w komentarzu, czy dla was to jest plus, jak macie V I P a też w tsunami. No, no, możecie napisać, czy to plus, czy minus. I ogólnie y, chciałbym też pogratulować Troverkowi, ponieważ on bił sto tysięcy subów, więc możecie jakieś tam szybkie podziękowania i ogólnie najmocniej przepraszam za mój głos, ale jestem troszeczkę chory i tyle powiem. No i teraz biegnę sobie z La Cucaraczą, za mną biegnie łatwa fala, więc no będzie prościej, będzie prościej na sto procent, będzie prościej. I oczywiście biorę sobie tą La Cucaraczę i oczywiście jedzie ona też do maszyny. I tak ogólnie ja sobie teraz montuję i chciałbym właśnie spytać, jak oceniacie moje montowanie do, tych, do tego czasu. I chciałbym was też poinformować, że chciałbym życzyć wam udanych, szczęśliwych, wesołych ferii, ponieważ niektórzy mają ferie, na przykład ja, więc teraz będą daily odcinki, więc będę wam się starał, będę się starać, będę się starać. I ogólnie do końca czasu pozostało dwadzieścia minut. Nic się szałowego nie respi, ani żaden Strawberry Elephant, ani Miaul. Czy tutaj jest możliwość wykupienia laka? Tak, jest możliwość wykupienia laka. A więc może w następnym filmie, jak będę miał robuxy, no to coś tam się ugotuje, coś tam się ugotuje z tym lakiem. Ale tak szczerze, nie chce mi się biec, polecę sobie na dywanie i... No, jeszcze raz przepraszam za mój głos. Dobra, no i tam w oddali już widać Karker Karkurkura oraz lawakę, więc na pewno sobie wezmę i będziemy mieli już maszynę gotową. Zdążę? Zdążyłem. I ogólnie słabe jest to długie zbieranie, ponieważ jak płynie jakaś szybsza fala, na przykład teraz, no to po prostu mnie ona zjadła, no i tyle z tematu, tyle z tematu. Czemu w ogóle te fale są takie szybkie? Mógłby sami dodać przy okazji, tak jak jest w zwykłym tsunami, że można sobie, że będą tokeny, za które można sobie kupować na przykład wyłączenie fal na tyle i tyle na przykład sekund, albo minut. I te tokeny, na przykład jeden token to będzie jeden Robux, tak jak na przykład w, w Rebirth Champions Ultimate, czy coś takiego. Mega to by było dobre dla graczy i na pewno by samego za to bardziej polubili. I dobra, wrzućmy sobie tą lawakę do Fuse'a, no i dostaliśmy teraz no osiem procent na Chill Puppy. Jak będzie Chill Puppy, będę zadowolony. Tyle powiem. I dobra, mam tutaj kolejne sekrety. Wezmę sobie tego Dul Dul Dula.
I dobra, czy mi się uda? Szybko, szybko, szybko pędzimy, pędzimy, pędzimy. Za nami idzie łatwa fala, ale... A, dobra, za nią też idzie łatwa fala, więc może się uda. No i ogólnie teraz wybiło... Wybiła po prostu jedna godzina. Czas się skończył. I no, co mogę powiedzieć? Co mogę powiedzieć? Pójdziemy teraz do zwykłego tsunami i zobaczymy różnicę, jaka tam jest. Zobaczymy, jaka tam jest różnica. Dobra, ja już jestem w Escape Tsunami for Brainrot, tym takim prawdziwym. I ogólnie przyznam się, ja już grałem w tą gierkę i ogólnie ona jest fajna. Ogólnie, kto od kogo zgapił? Chyba sami prędzej zgapił od twórcy tego gry. Ale ogólnie, co tu jest zepsute? Na pewno V I P, bo jak tutaj się wleci tak szybko w ten róg, no to da się wypaść po prostu za mapę. Da się wypaść po prostu za mapę. E, no i ogólnie, ekonomia jest teraz strasznie zepsuta, ponieważ top zarabiacz ma już ponad jeden D E. Rozumiecie to? Czy słyszeliście kiedyś o takiej liczbie D E? Ja nawet nie wiem, co to znaczy, a... No, nie wiem po prostu, co to znaczy. Jeżeli wiecie, co to jest za waluta, no to możecie napisać oczywiście w komentarzu. A dzisiaj na rozdanie macie coś nowego, czyli brainrocika fajnego w oczywiście Escape Tsunami for Brainrot. Albo będziecie mogli sobie wybrać, czy chcecie w Steal a Brainrot, na przykład Chiefs and Queso, czy Brainrota po prostu dowolnego Brainrota stąd. A więc, dobra, jeżeli chcecie wygrać, są banalne proste zasady. Subik, łapka w górę i nick, napisać swój nick w komentarzu. A więc co? Ja już będę zmykał. Dzięki za oglądanie, dzięki, że byliście. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Yy, no i co? Życzę wam wspaniałego dnia albo wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. Więc co? A, zapomniałem podkreślić jeszcze jedną rzecz. Osoba z tamtego odcinka, to jest dokładnie ta osoba, ona wygrała dywan. Losowanie na dywan. Więc gratulacje, dołącz tam do mnie, ja ci już dodałem i zgłoś się po prostu, więc elo.